Cześć, tu Piotrek z Bokeh Photos i dzisiaj spróbujemy uratować zdjęcie.
Bokeh Photos. Affinity Photo po polsku.
Zrobiliście kiedyś zdjęcie fajne, ale wyszło trochę niemrawo, jest niewyraźne, ewentualnie w najgorszym przy- wypadku poruszone. W tym przypadku, biorąc pod uwagę to zdjęcie, będziemy próbować je wyostrzyć. To, co zrobić, żeby odratować naprawdę poruszone zdjęcie, opowiem o tym za chwilę, do tego jest dedykowane oprogramowanie, ale zobaczmy, co możemy zrobić w Affinity Photo z czymś takim. No to standardowo najpierw kontrol J, kopiujemy warstwę background i to sobie nazwiemy Tone Mapping Persona. Tone Mapping Persona to dedykowane narzędzie w Affinity, ikonka tutaj. Klikamy i będziemy mogli zarządzać tonalnością barw całego zdjęcia. Specjalny jest preset Detailed i suwaki, które również mamy dostępne, kiedy wywołujemy rawy. I tutaj jest właśnie Detail Refinement, czyli zarządzanie detalami. Zaraz zobaczymy, co możemy z tym zrobić. Dajmy temu chwilkę, niech się załaduje. No to mamy to i klikamy Detailed. Dla zasady. No i oczywiście to jest straszne, te kolory to zupełnie nie pasują, dlatego Tone Compression zmniejszamy na zero. I to już jakoś wygląda. Nie jest źle. Teraz tu oczywiście mamy suwaki ekspozycję, kontrast, nasycenie, balans bieli, shadowy i prześwietlenia i cienie, znaczy się. No i Detail Refinement najważniejsze. Dwa suwaki, nie za dużo. W zasadzie to i dobrze, bo nie będziemy musieli się bawić w dziesięć różnych suwaków, tylko po prostu dwa i prosto dobrać to, co nam pasuje. Teraz mieliśmy dość rozmazane zdjęcie. To wygląda zdecydowanie znacznie lepiej. Zauważcie, że spodnie już nie są czarną plamą na tym zdjęciu, tylko tu widać jakieś detale. Dużo więcej detali mamy w samej kurtce, przy tych kolorach. Coś tu więcej widać tej faktury całej na tej białej koszuli. Jakby nasz wzrok ma więcej rzeczy do zobaczenia. Przez to możemy odczuwać, że po prostu zdjęcie jest ostrze-, ostrzejsze, a wcale być nie musi. Teraz jaki tu jest problem, moim zdaniem? Popatrzcie na tło. Jak to było ostre, to teraz jest bardzo ostre. W ogóle problem z tym zdjęciu był taki, że kamera trafiła z fokusem trochę z tyłu. Tak jakby obiektyw nie domagał albo autofokus. No ale zobaczcie, czy teraz pytanie, czy... Daj mi znać w komentarzu, czy tobie to przeszkadza, czy to jest wystarczająco ostre dla ciebie? Bo w porównaniu do tego to jest dalej mało wyraźne. Ale i tak jest dużo lepiej niż było. To zawsze możemy zamaskować i rozmazać przy ręcznej obróbce takiego zdjęcia, jeżeli nam naprawdę bardzo zależy.
Ale wróćmy do tego panelu Detail Refinement. Zróbmy tutaj radius na sto i amount też na sto. No, to jest na pewno za dużo detali. Zobaczcie, tutaj ta trawa wygląda tragicznie. Jest tak wyraźna, że nic bardziej wyraźnego tutaj nie widzę. Rzuca się strasznie w oczy. To oczywiście można ręcznie usunąć. Ale dziewczyna wyszła dużo lepiej. Zdecydowanie to naprawdę wygląda poważnie. Zobaczcie tutaj, widać kwestię wyostrzania. To wygląda zupełnie inaczej. Trochę się rzuca w oczy. Też możemy to oczywiście ręcznie usunąć i, i spróbować coś z tym zrobić. Ale wracając do wartości domyślnych dla tego presetu. O, ja tu dodam trochę amount z trzydziestu do czterdziestu. Lubię trochę zawsze przeostrzone te zdjęcia. I ja bym powiedział, że to wygląda ok. Naprawdę nie jest najgorzej. I to w zasadzie tyle. Jeżeli tobie to wystarczy, daj znać. Napisz mi w komentarzu, co uważasz. Ja bym przy tym został, bo to jest proste do zrobienia. Tylko dwa, trzy suwaki i mamy problem z głowy. Oczywiście każde zdjęcie będzie inne, pamiętaj. I nie będziemy mogli tak po prostu usiąść, zrobić tego. Zazwyczaj jednak ręczna obróbka, ręczne poprawki będą wymagane i będą konieczne. No ale kliknijmy Apply. To jest tylko pierwszy ze sposobów. To jest przed, a to jest po. To jest przed, a to jest po. No, robi różnicę, faktycznie wygląda dużo lepiej, jakbyśmy chcieli komuś dać takie zdjęcie, takie zdjęcie. No, osobiście wysłałbym dwa i niech sobie wybierze, ale faktycznie to jest zdecydowanie dużo bardziej ostre i wyraźniejsze. No ale to była Tone Mapping Persona. Skopiujmy teraz naszą oryginalną warstwę i nazwijmy ją wyostrzanie. Teraz generalnie, żeby wyostrzyć zdjęcie, możemy użyć miliona różnych filtrów. Naprawdę. Możemy użyć tak: Clarity, Unsharp Mask, High Pass Filter. Dodatkowo możemy zarządzać jasnością i kontrastem, cieniami i prześwietleniami. Dodatkowo w filtrach możemy sobie zainstalować wtyczki, takie jak na przykład Nik Collection, i tutaj też mamy narzędzie do wyostrzania dedykowane zewnętrzne. Wszystko działa na podobnej zasadzie. Zwiększając kontrast, w teorii zwiększamy ostrość. Teraz zobaczmy, jak możemy uzyskać podobny efekt do tego, używając poszczególnych filtrów. Ja bym zaczął od Unsharp Mask, taka podstawowe narzędzie do wyostrzania. Zobaczcie. Radius stawiam na maksa, przed maską, po masce wyostrzającej. Jest lepiej, ale jest dużo większy kontrast też, zauważmy. No to co zrobię? Żeby ten kontrast trochę zmniejszyć, spróbujmy zmniejszyć cienie na przykład. Możemy albo zmniejszyć kontrast, korzystając z Brightness and Contrast, albo zmniejszyć cienie, korzystając z cieni prześwietleń. Ja wybiorę to.
I zobaczcie, rozjaśniam cienie, dodaję detali przede wszystkim tutaj na dole w spodniach. Otwierają mi się oczywiście cienie tutaj dookoła. siedemdziesiąt procent to jest dużo, nie chcę przesadzić, bo będzie widać jakieś szumy i prześwietlenia. Teraz prześwietlenia. Możemy to trochę zmniejszyć. No to niestety zdjęcie nie będzie, bo to już i tak jest wystarczająco białe. Troszeczkę tylko zmniejszymy, żeby było widać tam trochę więcej faktury. piętnaście. No i co mamy? I to jest przed, a to jest po. Tylko dwa filtry. Wyostrzanie i prześwietlenia i cienie. Kurtka strasznie dostała kontrastu, no ale to jest niestety kwestia wyostrzania. Możemy ten kontrast oczywiście zmniejszyć. Więc warstwa H S L, nic nie zmieniam, po prostu zmniejszamy saturację. Niestety saturacja zmniejszy nam się na wszystko, ale uczymy się tylko tego, jak możemy to zrobić, a nie żeby to dokładnie zrobić. Zaraz zresztą zobaczycie, co wam się podoba najbardziej i mi napiszecie w komentarzach. To jest przed, to jest po, to jest przed, to jest po. Zdecydowanie kurtka wygląda lepiej. Tutaj widzimy detale. Są spodnie, kolor już wygląda trochę fakt na bardziej czarny niż był przed chwilą. Jakieś takie zielonkawe mi się wydawały. No, wszystko dookoła dalej jest bardzo, bardzo ostre. No i teraz pytanie, co dalej? Możemy do tego na przykład dodać High Pass Filter. Blend Mode na Overlay i ustawmy to na powiedzmy trzydzieści pikseli. I teraz to jest przed High Pass Filter i po filtrze wysokoprzepustowym. Zobaczcie, jak mocno kontrastu dostaje cała kurtka, kolory i cała postać. Pomijam całą resztę tła. Oczywiście ile pikseli ustawić, to już jest kwestia absolutnie indywidualna, zależy od zdjęcia i tego, co się tobie podoba. Przede wszystkim to się ma podobać tobie, no i ewentualnie osobie, której będziesz chciał wysłać to zdjęcie. I teraz zobaczcie, mamy tu cztery warstwy. Po kolei mogę każdą włączać, wyłączać i zastanawiać się, co wygląda lepiej, dlaczego wygląda lepiej i co mi się bardziej podoba. Oczywiście każdą z tą warstw możemy zamaskować. To nam zajmie oczywiście czasu. Ręcznie możemy poprawiać ewentualne krawędzie, usuwać pryszcze, malować kolory, ale to jest ręczna robota. Jeżeli ci się chce i lubisz takie rzeczy robić, daj mi znać, bo nie znam nikogo, kto coś takiego by robił. Więc to jest niestety ten problem. No ale pójdźmy jeszcze o krok dalej, skopiujmy znowu tą warstwę i napiszmy tutaj plugins. Wtyczki możemy instalować. Większość tych najbardziej popularnych i znanych będzie działać z Affinity Photo, tak jak na przykład Nik Collection.
I tutaj mamy też narzędzie do wyostrzania. I spróbujmy tego użyć. Teraz ładujemy wtyczkę z Nik Collection. Też do wyostrzania. Sharpener Pro. To są stare wtyczki, które są za darmo aktualnie. W Affinity Photo, jak widzicie, działają. No i teraz tu oczywiście mam suwaki dostępne. Ja po prostu wam pokażę, jak to działa. Trochę dorzucimy wszystko do maksa, tak chociaż o połowę. I zobaczymy, co nam z tego powstanie. Dajcie temu chwilkę, żeby się przerenderowało. O, widzicie, tutaj wszystko pracuje, powoli się zmienia. No niestety jest to bardzo zasobożerne działanie, także przygotujcie się na cierpliwość. I kliknijmy OK. Skończy nam się zaraz wszystko renderować i będziemy widzieć, jakie są różnice. No i mamy wyostrzone wtyczką Nik Collection. I zobaczcie, to jest przed, to jest przed, to jest po. Strasznie jest brzydko wyostrzona trawa, no ale tak wyszło. Dziewczyna wygląda dużo, dużo lepiej. Zdecydowanie jest ostrzejsza. Widać więcej detali, także wtyczka robi robotę. I co teraz moglibyśmy zrobić? Moglibyśmy to wszystko po prostu zamaskować do oryginalnego zdjęcia. I spróbujmy tak zrobić. W, czyli Selection Brush i jedziemy. Teraz jakiekolwiek rozmycie, załóżmy Gaussian Blur.
I tutaj już musimy sami sobie dobrać to, co nam odpowiada i w jaki sposób nam odpowiada. I zobaczcie, tutaj zostawiłem kawałek. Tak było ostre, tak jest po naszym filtrze. No wygląda to dużo, dużo lepiej, zdecydowanie. I zobaczcie teraz na różnicę. Przed, po. Dużo mniejsza różnica, jeżeli chodzi o trawę, zielsko i tak dalej. Ten kawałek zdecydowanie to się wyróżnia. Także możecie zobaczyć, jak to naprawdę wygląda. No ale zobaczcie, trzeba było ręcznie zamaskować połowę zdjęcia. I dziewczyna faktycznie wygląda dużo, dużo wyraźniej i jest bardziej ostra na zdjęciu. I to tyle. Sposobów, jak widzicie, jest mnóstwo. Ja polecam Tone Mapping Persona. Ręczne maskowanie jest czasochłonne. To naprawdę warto, żeby to zdjęcie było super i żeby wam zależało, bo musi wam chcieć się to robić. Czasem łatwiej jest po prostu iść i jeszcze raz zrobić zdjęcie, poczekać na kolejny wschód słońca albo cokolwiek, przyjechać ze statywem. Ewentualnie zostaje ręczna zabawa z wyostrzaniem, czyli najróżniejsze high pass filtry, cienie, przejrzystość, clarity, unsharp mask, to wszystko też możesz używać. Oczywiście to jest ręczna robota, długo to zajmuje. Jeżeli zdjęcie jest naprawdę tego warte, polecam, ale czasem po prostu łatwiej zorganizować albo kolejną sesję, albo kolejną fotkę. Musisz się nad tym zastanowić. Przelećmy jeszcze raz wszystkie zdjęcia. Tak, to jest oryginał. To jest Tone Mapping Persona. Oczywiście to też możemy maskować i tak dalej. To jest nasze wyostrzanie. Różne filtry wyostrzające warstwy. A to jest wtyczka z Nik Collection. Razem z maskowaniem i rozmywaniem tego, co jest zbyt ostre na zdjęciu, żeby nie odciągało uwagi. Słuchajcie, to tyle. Jest naprawdę wiele sposobów, jak wyostrzyć zdjęcie. Tu chodzi tylko o technikę. Zasada numer jeden jest wyostrzanie, a dedykowane oprogramowanie to jest najlepsza opcja, jakiej w zasadzie możecie użyć. Jeżeli wam zależy na czasie, albo nie chce wam się w to bawić, kupcie coś, co po prostu sprawi, że będzie to łatwe i przyjemne. Tamte algorytmy wykrywają kierunek ruchu na zdjęciu, w którym aparat się poruszył, albo obiektyw, i są w stanie to po prostu odkręcić. Dużo wygodniejsza sprawa. Potrafi być to kosztowne. Jest kilka, jak wpiszecie w Google, na pewno znajdziecie. Ja nic nie polecam, nie osobi- osobiście nie używałem. Yy, wiem, że działa od innych źródeł i znajomych, aczkolwiek to już zostawię wam. To jest a propos Affinity Photo, tak możecie to zrobić w tym programie. I to tyle. Jak się podobało, dajcie znać, zostawcie komentarz, czy to wam pomogło, czy nie. I do usłyszenia.